Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Esu, zagrajmy w Might Magic osiem, przed wami kolejny odcinek. E, jesteśmy w jaskini smoków na wyspie Regna i właśnie zaprezentowałem wam na koniec ostatniego odcinka smoka na pięćdziesiątym levelu, który jest w ogóle mega zajebistym koksem i którego można sobie przyjąć. E, nasz smok dla porównania ma level w tym momencie trzydziesty czwarty. Dobra, to było gdzieś tutaj. Wychodzimy stąd. Fajnie, poekspiliśmy na smokach, przy okazji możemy zobaczyć, co takiego z nich wydropiło.
Nie wiem.
O, jakaś tarcza.
Nie wiem.
Hmm, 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 tarcza. Jakaś słaba, pójdzie na sprzedaż. Kolczuga słaba, pójdzie na sprzedaż. Fajny hełm, dwanaście, szybkość trzynaście. Hmm, Okej, może być dla niego. Dla niego szybkość się przyda. Yy, dwanaście. Z czasem regeneruje punkty magii, no. Hmm. Tylko jak szybko. Dobra, no niech na razie to zostanie. Jakieś słabe buty na sprzedaż. Wow! To musi być zajebisty łuk, skoro on nie potrafi go zidentyfikować.
Nie mamy tyle.
Naprawdę. Kuźwa, masz tyle miejsc.
Nie ma miejsca.
Nie mamy.
Nie ma miejsca.
Wkurwiacie mnie. O, wow.
Nie wiem.
Wow. Wow, wow, wow.
Nie wiem.
Wow. Jakaś naprawdę płytowa potężna.
Nie wiem.
Dobra, dajmy to mu. Róg jednorożca to pieprzyć. E, dajmy to mu.
Nie mam złota.
Mm.
Nie mam złota.
Kurde!
Nie ma miejsca.
<laughs> Ja pierniczę. Oni są tak słabo ułożeni. Dobra, w takim razie tu trzeba zrobić szybki porządek. Żeby was nie zanudzać, to zrobię to w maksymalnej mojej prędkości. Czyli w nikłej prędkości.
Fej.
Okej, pancerz plus pięćdziesiąt osiem, moc dwadzieścia pięć smocza, płyta, zbroja, coś tam mocy. Ha, pięćdziesiąt. Dobra, to trzymaj w takim razie tą zbroję. To pójdzie na sprzedaż.
Fej.
Łuk turniejowy. Strzały plus dziesięć, obrażenia jakieś zajebiste. Celność plus sto. Klasa pancerza minus dwadzieścia. Boże, jakie to jest piękne. Wygląda chujowo, ale jest świetny.
Wybierz mnie. Wybierz mnie.
Dobra, nie wiem, to też.
Nie pożałuję.
Ole będzie sprzedawania. O ludzie. O ludzie, czy wy to czujecie? Okej, jakiś fajny łuk. E, zobaczymy, kto ma najlepszą biegłość w łukach. W łukach. trzy, jeden. <laughs> Dajmy to smokowi. Łuk ekspert i łuk arcymistrz. O!
Nie ma miejsca.
Łap. A kuszę się sprzeda oczywiście. Nie, masz trzy, trzymaj te kije. Nie wiem, co to jest. Kostur żywiołów, kościany kij. To jest śmieć, no, nie chce mi się tego sprzedawać.
Nie wiem.
I jeszcze tą tarczę sprawdzimy.
Nie pożałuję.
Tarcza łowcy smoków obrony. dziewiętnaście, klasa pancerza dwadzieścia. Mm. Przyznam, że naprawdę intrygująco dobra jest ta tarcza.
Mm, klasa pancerza sto pięćdziesiąt dziewięć, sto siedemdziesiąt siedem. E, magia ducha, ciało, umysłu, kleryk. Tylko tu nie jest napisane, co ono robi z tą magią ducha, ciała i umysłu. Więc wstępnie niech ona biega już z tym, co ma. A to niech trzyma ktoś inny. Okej, dobra, możemy teraz zapisać. I lecieć dalej na podboje. Growe podboje Esgarotha. Tak powinienem zatytułować swój kanał. Okej. O nie, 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 o nie. Latanie nam prysło. Wow. I cóż to jest za szataństwo? Jakaś kolejna wieża. O, czy ja widziałem obelisk? Super. Obeliks.
Drzwi są zamknięte.
I też się nie da wejść. Sprawdźmy, co jest na górze. Jeśli będzie skrzynia. Jest skrzynia oczywiście. Ale widzę, że ze śmieciami to nawet nie sprawdzam. Żebym się nie zdziwił. Łuk turniejowy też nie wygląda zbyt cudownie. Jest chyba najlepszym łukiem w grze. Yy. No dobra. To aktywujemy kolejny. Plink! Rożców dzierży star. Było napisane. Taki zagubiony ten pirat, to zajmiemy się nim. Dobra, spoko. Okej, was mam w nosie. Dobra, w takim razie zostaje nam wejść do tej twierdzy piratów. W tym odcina... odcina... Nie, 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 nie. Najpierw posprzedajmy. Będę żałował potem, że nie mam miejsca w ekwipunku.
Jeszcze nie otwarte.
Szóstej rano do szóstej wieczorem. O oh god. Mm, dobra, wypoczywaj osiem. Jeszcze ziomal. Poczekaj do świtu. Godzinę i pięć minut. Witam z rana. Siema z rana. Sprzedaj. Ruki na rożce nie chcesz. Aha, on bronię kupuje. O Boże, no dobra. Dobra, hop, hop. Mm. Minotaur, rycerskowy, rycerski pałasz. Rycerskowy pałasz. Regańska kusza piekieł. Fuck, dlaczego on to sprzedaje, skoro on nie ma w ogóle kupiectwa?
Nie ma miejsca.
Hmm. Wiecie co? Zastanawiam się, co jest lepsze. trzydzieści osiem, trzynaście, siedemnaście. trzynaście, siedemnaście, trzydzieści osiem. Są bardzo podobne. Z tym, że ten zabiera żywiołakom życie, a ten nie zabiera nic, więc niech ona posprzedaje to, to... Yy, hmm, młot. Młot na razie zostawię, bo chcę sobie porównać. Błyskawicę można sprzedać za trzydzieści tysięcy, ponieważ no cóż, ona daje celność minus pięćdziesiąt, więc sprzedajmy ją. Ma olbrzymie obrażenia, ale Olbrzymie obrażenia, ale strasznie celność niszczy. Okej, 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 ale będzie fajnie, ale będzie fajnie. No, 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 no. Cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Okej. Wszystko tutaj zrobione. Eclipse prawdopodobnie nie sprzedamy nigdy. Więc będzie tylko się kurzyło w ekwipunku. To sprzedajmy. I niech ona to jeszcze trzyma. Okej. Okay. I młot chciałem sprawdzić. Mm, łap. Oj, wydaje mi się, że jednak ten będzie lepszy. dwadzieścia osiem, trzydzieści, trzydzieści osiem. No, dokładnie. Okej.
Czym możemy służyć?
Okay. W czym możesz mi służyć? Weź to lepiej kup. I całą resztę nie. Idziemy do kolejnego zioma. Od zbroi.
Mamy zbroję.
I czas sprzedawać. Okej, płytowa trzydzieści sześć. Cyk, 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 cyk. Rękawice plus dwanaście, jakaś chujowa tarcza. dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt. I pas, i pas, i pas, i pas, i pas. Okej. Jeszcze ktoś ma jakąś zbroję do sprzedania? Widzę, że nie. Spójrzcie, ile złota nam wskoczyło przez to sprzedawanie. dwieście sześćdziesiąt tysięcy. Okej, to idźmy teraz sprzedać magiczne rzeczy i możemy iść do tej groty tych piratów. E, gdzie to było? Boże, gdzieś to tutaj było.
Mam dla was specjalną ofertę.
Nie wierzę ci. Yy, osobowość, rozbrajanie pułapek. E, tam. Po co to komu? Okej, fajnie. Smocze ostrze. Pff. Nie wiem, czy to się da sprzedać, ale chyba tak. Dobra, łap to. To tu, to tu. Rtęć, nie wiem, niech, niech on trzyma. Zaginiona księga. To księgę damy mu. Smok bibliotekarz. <laughs> Świetnie się sprawdza w tej roli. Dobra, sprzedajmy jeszcze mieczyk. I lecimy. Fajnie, dużo złota jest, to znaczy, a to się bardzo przyda. Ponieważ będziemy mogli kupić najpotężniejsze zaklęcia z dziedziny na przykład ognia, czy też... Tfu, nie ognia, tylko ciemności i światła. Także very, very, very nice. Okej, Regna. Jeszcze spojrzę na szybko na moją karteczkę, którą tutaj mam zapisaną. Czy my coś na Regnie mamy do zrobienia? Nie, tylko zatopić flotę. Regnanie nigdy nie byli znani ze swojej subtelności. Te grube mury i zamek najeżony działami może stanowić definicję określenia niedostępny. Fajny, fajny opis. Dobra, ja wam kurwa dam niedostępny. Było się ustawić na niewidoczny, a <laughs> Epic Suchar wszystkich ich zabił. <laughs> <laughs>
Ale pomyślałam to samo.
Tak? <laughs> So nerd. <laughs> Okej. No to nie wiem, lewo czy prawo, lewo czy prawo. Niech Esu zadecyduje. Lewo. Halo, halo? Wow, jakaś upośledzona winda, fajnie skacze. Pewnie źle wybrałem i zaraz zginę. Godzina mocy. Dobra, na razie jest... Tutaj widzę strażnik windowy. Mm, Okej. Bijemy ich, bijemy, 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 bijemy. Na razie nie będę rzucał pośpiechu, bo jest względnie łatwo. To naprawdę się nie opłaca. E, więc połazimy sobie na takim... Kim wy jesteście, ludy? Dobra, ale... Ale na pewno rzucę y, kamienne ciało, bo to się przyda na fizyczne obrażenia od nich. Że gówno nam zrobią. Cóż to jest, żarcie? O Jezu, wciska mi jabłko wypada. <laughs> Nie! Nie chcę owoców! Wypierdolił na ziemię. Yo, przez okno. Like a boss, tak się to robi, a ty myślisz, że się ukryjesz. Łyso? I złoto zabieramy wszystkim piratom. Jesteśmy złodziejami w tej grze. Fajne łóżko. Jedno łóżko, a dziesięć osób w pomieszczeniu. To nie chcę wiedzieć, jak oni tu śpią. Konwentowcy. Okej, to jest jakaś fajna, fajna, fajna... W ogóle co kapitan najemników robi u piratów? Pewnie zarabia. A co to jest? Chwila. Regański Jatagan. Jotogon! Jotogon! Czym jesteś?
Wybierz mnie.
A ty?
Nie pożałuję.
Same śmieci jakieś leżą na tej ziemi. Nawet mi się nie chce tego z... Brzydzę się takimi śmieciami. Okej. Okay. Jabłko. Jasne, że tak. Jabłka to podstawowe źródło potasu. A nie, to banany. Deturboin podpisano. Ja widzę, że czekaliście na mnie. Że trochę ich tutaj złoimy. Okej, piraci, piraci. Czy to wszystko? Te laski... Wow! Zobaczcie, jestem Neo. Zatrzymałem ten bełt lecący ręką. I tu jest jakieś przejście kolejne. Boże, ja już się zgubiłem. Już naprawdę nie wiem, gdzie mam iść.
Mogło, mogło być gorzej.
Dobra, dajmy mu tą różdżkę, bo mu się musi strasznie nudzić. Torowy miecz. E, dwa tysiące pięćset dwa kul ognistych. O kurde. Nie, nie chce mi się. Za bardzo żałuję tych różdżek. Hop, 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 hop. Sprawdzaj.
Nie pożałuję.
Identyfikacja przedmiotów na sprzedaż, na sprzedaż.
Wybierz mnie.
Skok.
Bitch, please. Sprawdźmy. Hmm. O, wow. Smocze ostrze czarnoksiężników. Piękne. Pięknie będzie się to sprzedawało. Szczęście plus siedem. Nigdy nie rozumiałem szczęścia w tej grze. Gdzie nie wiem, jak ono tutaj działa i co ono robi. O, kuchnia. A w kuchni kobiety. No i mężczyźni, no dobra. Żeby nie było seksistowsko, niech będzie, że twórcy umieszczą tutaj znowu dwa bełty zatrzymane. To jest właśnie ta moc. Czy da się... <laughs> Klik umyj miski. Właśnie umyłeś miski piratów. Zyskujesz awans. Okej, tutaj nic nie było, nic nie było, nic nie było. Tak są te mapy tutaj naniesione na siebie, że naprawdę nie wiem, gdzie iść, a gdzie nie iść. Sprawdźmy prawą. Aha, tutaj, aha. Jakiś, pff, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, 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 znalazłem jakieś, jakąś dziwną jaskinię. Przejście pod Regną, cholera, to, to trochę mi się to nie opłaca. No chyba, że powinien... Nie, kurwa, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie, na pewno jeszcze nie. Jeszcze nie sprawdziłem lewego skrzydła. Co, skrzynio, robisz tutaj pod tą ziemią? Latanie, o. Dziwne, myślałem, że latanie mogą być tylko smoki, a tu takie, taki song. Dobra.
Nie mogę się go nauczyć.
Nie nauczę się tego.
Ucz się tego.
Nie wiem jak.
Cholera. Cholera, wszystko zniszczone, jak z pięści wszystkich biłem.
Zrobione.
Okej. Hmm.
Hmm,
Hmm. O, <laughs> widzi? Zrobiłem hmm, a oni zrobili hmm. Ciekawe. Ta gra się dostosowuje do gracza po prostu. Dobra, wszystko pospra- posprawdzałeś. Widzę, że są śmieci. Trzymaj to też. Okej. Latanie. Zniekształcenie. Fucking shit. No dobra. Jeśli nie tu, to gdzieś indziej. Wejdźmy na górę. Na górę, na górę, na górę. Zaraz wracam. Okej, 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 okej. Wszystko jest. Mm, w prawo. Musimy się udać jak najbardziej w prawo. Tylko dlaczego idę w takim razie w lewo? Okej, jest dobrze. Co to było? Aha, stół. Myślałem, że jakiś grobowiec. Mroczny myśli. Okej, i tutaj, no byłem tutaj przecież. Hmm, w takim razie chyba wszystko. Zdecydowanie wszystko. Okej, to oznacza, że idziemy do przejścia pod Regną. I tam poczyścimy. Strasznie zawiłe mają te twierdze, w ogóle nie, nie ogarniam tego. Mm, Boże, gdzie to było? Tutaj niżej w piwnicach. A tam jakieś behemoty siedzą i w ogóle umieram nagle. Okej, wbijmy. Behemot, co to są? Trolle? Ogry zabijaka. Boże. Naprawdę? To są wasi strażnicy? O, jak ja nie lubię ogrów, z nich zawsze uszy wypadają. <clears throat> <clears throat> Okej. Zniszczony. Okej, <laughs> spoko. Dobra. Trzeba teraz obadać, który korytarz badamy, a który nie. Sprawdźmy na, w takim razie ten prawy na początek. Jest mam jakieś zwidy, że widzę przeciwników. Dajcie... <laughs> Je, to było epickie. <laughs> Bouncing here. Bounce, bounce, bounce. To ucho grało w ponga. Odbijało się od ścian. W końcu trafiło do bramki. Yeah, goal! Gumowe uszy u orków. Widać, kto ma gumowe uszy. Dobra. Dobra, arcymagu, zaraz ci wytrącę ten kijek zamiast nogi. I cóż to jest? Wyjście? Czyżby wyjście do jakiejś wieży? Eee, <laughs> chyba tak, coś tak czuję. Zapiszmy na wypadek, jakbyśmy mogli nie wrócić. Tak. Wieża północna, okej. Dobrze wiedzieć. Ale my musimy znaleźć taki fajny artefakt, który pozwoli nam e, rozpieprzyć tą flotę regańską. On się nazywa jakaś tam kula, daje fula czy coś takiego. Bo to jest amunicja do tej rakiety. Rakiety? Armaty. O, po, to, te ucho to musi być jakiś artefakt. <laughs> Specjalna moc odbijania się od wrogów. Okej. Dobra, sprawdźmy w takim razie teraz ten korytarz. Śmierć ci magu wody. Czy każdy z was ma kuszę? Mam nadzieję, że tak. Kaska, kaska, różdżka, różdżka. Okej. Trochę nie trafiłeś, stary. Tym swoim kwasowym wężem. Fajnie, że mamy tyle tego żarcia na sześćdziesiąt dni. Podoba mi się, jak oni wędrują tutaj w miejscu. <laughs> Michael Jackson style. Jackson style. Wow. Wow, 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 fucking shit. Trochę ich tu sporo. O, teraz mnie wypierdol. O kurde, o kurde, o kurde, jest grubo. O, jest grubo, jest grubo, jest grubo. O Jezus Maria, co się dzieje, co się dzieje? Może jednak wezmę ich jakoś tak bokiem. Ole wam przypieprzy teraz jakiegoś czaru. Poczuj to. Tak średnio trochę mu to zebrało. Tego życia. Szybciej, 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 bo tu trzeba się leczyć. Komuś się zniszczyła zbroja? O kuźwa, jeszcze ogry zabijaka do tego. <laughs> Jezu, jak to brzmi. Strasznie groźnie. Ogry zabijaka.
Mówcie mi, zabijaka. I już od razu respekt w Ogrzym Stadzie. Kurde, mocni są strasznie. Oni muszą mieć po osiemset życia tutaj. Coś tak czuję. Naprawdę, jest tu ich tak w pizdu dużo. Wow, tutaj mi tyły robić. O kuźwa. Okej, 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 spokojnie, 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 zaklęcia. Jep. Ty stary, rzucasz teraz pośpiech, bo trochę się robi za gorąco moim zdaniem. Ognista poświata. Okej, dobra. O wiele lepiej idzie. Przedzierałem się przez nich jak przez mas masło. Jeszcze widzę tam się... Wow, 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 fuck this shit. Ja spadłem, kuźwa, poza mapę. Ja pierdolę. Zajebiście, ta, tak się... <laughs> W ogóle tak podróżuję w Might and Magic. Respekt Esu. Spaść pod mapę, żeby znaleźć się w korytarzu poniżej. Ależ tu uszu, zobaczcie, cała, całą zupę można z tego ugotować. Może jakie głupoty pieprzę. Okej. Nie wiem, chyba teraz tutaj spróbujmy się dostać. Spoko. Dobrze, tych uszu on, oni defaultowo nie zbierają. Wiesz? Cholera, jakieś wyjście może pierwsze lepsze znalazłem. O kurde. O matko, trochę ich was tutaj dużo jest. Dobrzy ludzie. O fuck. Eee... Och. Makabrycznie dobrze. Makabrycznie jest mi dobrze. Okej, teraz tutaj jeszcze. No jak już wybijemy, to idziemy tam sprawdzić tą grotę, co jest tutaj po lewej, w sensie po prawej. Zależy od kąta patrzenia i leżenia. Sprawdźmy. Przejście pod Regną, nie wiem, gdzieś wyszedłem. Gdzieś jestem. Opuszczona wieża piratów, właśnie tego szukaliśmy. Witajcie, opuszczeni piraci. Już nie będziecie forever alone. Bo przybył wasz pogromca. Jest! Uuu. Tańcz dla mnie, suko. Zapraszam korytarzem. Okej. Dzień dobry, dzień dobry, wbijamy na chatę. Ile ich jest? To jest ich gruby tysiąc, kuźwa, tych nieudaczników. Ale, o, tak czułem, że tu jest przejście. W sensie nie czułem, tylko widziałem na mapie, dobra, ale niech zostanie, że czułem, że mam takie fajne przeczucie. Mm. O Boże. Okej.
Wybierz mnie.
O, cholera. pięćdziesiąt osiem, czternaście życia.
E, dwa tysiące trzysta, okej, może być.
Nie pożałuję.
To są śmieci. E, lecz... Co to jest? pięćdziesiąt osiem, moc dwadzieścia pięć. Mhm, mhm, okej. Okay. Się nie dziwię, że ona nie może potem nic zmieścić w tym ekwipunku, skoro takie śmieci defaultowo zbiera po tych wrogach nieszczęsnych. Okej, laska, będziesz to sprzedawała, to sprzedawała, to sprzedawała. To, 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 to sprzedawała. Wow.
Nie wiem.
Wybierz.
Trzymaj. O matko, ale ma zawalony ten ekwipunek. Napraw to. Dzięki. Szybko.
Nie nauczy się.
Nie tobie. Szybko mu leci ten. Ale słuchajcie, takie śmieci, że to aż wstyd. Wstyd coś takiego nosić w plecaku. Aż to jak bydlęcy muszą mieć te plecaki. Dobra, trzymaj różdżki, to dla ciebie jakieś najsłabsze. Eee, nawet tego mi się nie chce nosić. I to prawdopodobnie większość to są kusze z kropli krwi. E, tak, więc zostawimy sobie tylko myśliwską. Mm, to są śmieci. Jakaś fajna różdżka to jemu. Okej, i ona chyba nie ma żadnych śmieci ze sobą. Ona ma rzeczy na sprzedaż. Fucking shit. Matko, ile różdżek. Dobra, spoko, możemy w takim razie to zrobić. E, niech będzie, różdżka lodu, okej. I lecimy. Zapis. Lecimy, Esu, lecimy. Jeszcze tutaj się kręcą te bobołaki. Ale chyba, że oni są na górze, bo jakoś, nie wiem. Nie widzę ich. No dobra, nieważne. E, korytarz w prawo, korytarz w lewo. Sprawdźmy ten w lewo. W prawo. <laughs> Sprawdźmy ten lewo, poszedł w prawo. Never mind. W sensie on jest do góry nawet. Okej, to górny w takim razie. A myślałeś, że mnie zaskoczysz. Ale dostają lodem, ale dostają lodem po twarzy. Wow, wow, szamani. Gangbang szamanów. Gangbang style. Okej. Hop, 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 hop. Bierzemy, co to jest? Śmieci, śmieci. Amulet na sprzedaż. Budki niech też będą na sprzedaż. Rękawice też. Jakaś halabarda. Dobrze. Czysta moc. Pięknie, Boże. E, identyfikacja przedmiotów plus dwanaście. Hmm, nie wiem, czy smok może to mieć, ale powiedzmy, że tak.
Właściciel odporny na paraliż. O kurde. Słuchajcie, fajne. Wytrzymałość plus osiem. Dobrze. Niech będzie ten, yy, że odpo... Co? Przecież to jest jakieś gówno. To gdzie jest ten odporny na paraliż? Ja to wziąłem w ogóle? Aha, o jest, okej. Potrzebuję, żeby ona była odporna na te rzeczy, ponieważ jak widzicie, ona się zajmuje leczeniem, czyli czymś, bez czego nasza drużyna by tutaj po prostu nie przetrwała. Lubię, jak te różdżki tak kuźwa, jakbym z działa strzelał. Mroczny krys. Na sprzedaż. Na sprzedaż. Odporność na magię ziemi na sprzedaż. Hop, okej. Co tu mamy? Jakiś... Wow, młot zabijania żywiołaków. Hmm, no nie wiem, czy to brać. Podwójne obrażenia brzmią ciekawie, wiecie? Naprawdę brzmią ciekawie. Wezmę. Niech ona to trzyma. Szybkość, celność, identyfikacja wrogów. To wszystko oczywiście na sela pójdzie. Okej. O nie. Aha, bo oni są zmęczeni. Kuźwa, dupia, dupia, dupio. Dupa, dupio. Nie ty miałeś to otworzyć. Eee, Okej. Śmieci, śmieci, śmieci. Jakiś pas. Zamiana kamienia w ciało. Hmm. Niech będzie, że to weźmiemy. Z czasem regeneruje punkty życia. Brzmi fajnie. Różdżka kwasu. O kurde, to niedobrze. To ty to trzymaj.
Wybierz mnie.
Okej, reanimacja, kordela z czegoś tam. Wszystko popułapkowane, kurde, jak się przygotowali.
Nie wiem, nie wiem.
Nie pożałuję.
Ręce, rękawice krzyżowca niech będą.
Wybierz mnie.
Szok psychiczny. Okej, to zaczniemy oczywiście ich teraz tutaj. Nie to, znowu to samo wybrałem. Znowu ich wzmacniać, bo tak się składa, że strasznie żałuję, że w żadnym Might and Magic, chyba w żadnym, nie jestem pewien, nie ma czaru, który przywraca całej drużynie, w sensie leczy z osłabienia, żeby nie robić tego po kolei, tak jak ja to zawsze robię, tylko właśnie jednym czarem, nawet kosztem dużej many, ich wszystkich tutaj uleczyć z osłabienia i każdy się staje nagle zajebiście wypoczęty. Okej.
Głodny.
<laughs> Kuźwa, ten tekst jestem
Nie wiem.
Nie pożałuję.
głodny podczas walki jest zajebisty. Co to jest? Wytrzymałość piętnaście plus K P pięć. Brzmi fajnie.
Nie ma miejsca.
Dobra, tego nawet nie sprawdzam, co tu jest. Czyli północne, północne sprawdzone, a resztę sprawdzimy w kolejnym odcinku. Także do zobaczenia, dzięki wam za oglądanie, trzymajcie się, moi drodzy. Eee, jeśli wam się podobało czy coś, to śmiało jakiś komentarz, czy jakiś kciuk w górę, będzie mi na pewno miło. No i cóż, w kolejnym odcinku lecimy obejrzeć tą część i tą część, no, konkretnie tą, czyli pokoje obrabić, ograbić. Na razie, papa, hej!